Witam wszystkie koziorożce i zapraszam serdecznie na y, prognozę miesiąca marca, rewolucyjnego marca, który nie tylko zapowiada wejście w wiosnę, ale także szóstego marca Uran, planeta rewolucji, planeta zmian, będzie przechodził do Byka i zmieniał y, energię w świecie razem z Saturnem, z Plutonem i z Neptunem. Przejście Urana do Byka było już osiemdziesiąt cztery lata temu. Dla Ciebie ten Uran na następne siedem lat ustawia się w pozytywnym aspekcie i to będzie się przyczyniało przede wszystkim do wielu radosnych i szczęśliwych zmian, ponieważ przez ostatnie siedem lat ten Uran niestety narobił bardzo dużo kłopotów u wielu koziorożców, szczególnie pierwszej i drugiej dekady. To jest koniec, teraz tu jest spokój i koziorożce oczekują miłych, bardzo miłych niespodzianek przez następne siedem lat. Kolektywnie dla wszystkich, dla wszystkich znaków zodiaku i ludzi na świecie Uran przede wszystkim wprowadzi zmiany, jeżeli chodzi o sfery materialne, finansowe, zabezpieczenia, żywności, odżywiania, pro-, produkcji i jednocześnie wskazuje, że nie jesteśmy odrębnymi istotami w tym uniwersum, ale jesteśmy jednością, mamy się łączyć z ziemią, z naturą, zwierzętami. Dla wszystkich ma być porówno, każdy ma takie same prawa i w tym kierunku będziemy szli. Chiron już znajduje się w znaku Barana, gdzie pozostanie przez następne osiem lat i w znaku Barana, gdzie stoi dla Ciebie w kwadracie, przede wszystkim będzie walczył o to, abyś czuł się nie tylko wolny i niezależny, ale mógł się spełnić, jeżeli chodzi o kwestie rodziny, o kwestie założenia domu, o kwestie stworzenia bezpiecznego domu na Twoje wyobrażenia. Ale zacznijmy od początku. Wenus pierwszego marca przechodzi do znaku indywidualnego, oryginalnego wodnika i dla Ciebie ta Wenus przechodzi, ponieważ jest do, do pierwszego jest w Twoim znaku, przechodzi do drugiego, do drugiego domu, czyli pomyślisz o niekonwencjonalnych pomysłach do zarabiania pieniędzy. Tutaj jest możliwe, że zarobisz więcej pieniędzy sam, jednocześnie wykorzystując e, swoje talenty, swoje e, możliwości i pomyślisz o innych, bardziej oryginalnych metodach do zarabiania pieniędzy. E, Wenus następnie pod koniec miesiąca będzie dwudziestego szóstego przechodziła do znaku ryb, ale Słońce do dwudziestego znajduje się w znaku, w znaku ryb. Jeszcze wcześniej, czyli szóstego, jest bardzo ważny dzień, nie tylko dlatego, że Uran będzie przechodził do znaku Byka, ale jest to dzień także, gdy odbywa się nów Księżyca w znaku y, ryb i Merkury, planeta myślenia, planeta komunikacji, zatrzymuje się w, i wyrusza w retrogradację. Z Merkurem w retrogradacji od szóstego do dwudziestego ósmego nie należy nic podpisywać, nie należy robić większych zakupów. W znaku ryb, w znaku wody chodzi na, o nasze emocje, chodzi o nasze uczucia, o przemyślenie naszych emocji, o posortowanie, o przeorganizowanie. W pozytywnym sekstylu dla Ciebie chodzi przede wszystkim o komunikację, o publicystykę, o pisanie, o kontakty, o mailowanie, o blogowanie, czy wszystko inne, co jest związane z komunikacją. Tu będziesz coś przede wszystkim zmieniał i przemieniał. Jednak Słońce do dwudziestego stoi korzystnie, wykorzystaj ten czas, pomimo że Merkury jest w retro i w, na, w następnym, w, w następnym czasie także be, będzie stał, y, stał korzystnie. I tutaj wchodziłabym w nowe, w nowe kontakty, czy też łapałabym może no, nowe kontakty. Może wielu z Was pomyśli o zapisaniu się na kursy lub też skorzystaniu z kursów. Możliwe, że niektórzy z Was będą dawać Be, będą dawać, yy, be, będą dawać kursy. To się na, na pewno opłaci, ponieważ dwudziestego szóstego Wenus wchodzi do znaku ryb i to, co przemyślisz wcześniej, to, co przeanalizujesz, to, co będziesz chciał yy, zorganizować, czy też doprowadzić do końca, wdrożyć w życie, uda się na pewno, tak? Ponieważ z Wenus masz ogromną fantazję, yy, masz, yy, kierujesz się intuicją, jesteś zadowolony, jesteś zadowolony, komunikacja kwitnie, dodatkowo yy, z, z Wenus w znaku ryb dobrze chodzi tutaj o uczucia, o delikatność i fantazję, ale także rozwój Twojej kreatywności. Od dwudziestego szóstego przez następny czas ta Wenus będzie Ci sprzyjała. Może niektórzy z Was na przykład chcą y, zrobić stronę internetową, czy założyć bloga, czy wyjść na YouTube. To jest świetny przede wszystkim czas. Mars przez cały miesiąc, czyli do trzydziestego pierwszego stoi w znaku, w znaku byka i tutaj dodaje Ci nie tylko powera, nie tylko siły, ale zajmujesz się swoim hobby, zajmujesz się swoim pasją. To jest czas miłości, to jest czas na romanse, na seksualność i fokus przede wszystkim do rozwoju swoich zainteresowań. Jednocześnie dwudziestego Słońce będzie przechodziło do, do Barana i dwudziestego pierwszego odbywa się pełnia w znaku wagi dla Ciebie w kwadracie. Ze Słońcem, z przejściem Słońca dwudziestego do znaku Barana, masz przede wszystkim zająć się sytuacją w domu. Może tutaj trzeba coś zharmonizować, może tutaj zaczniesz coś zmieniać, może będziesz chciał, dobrze, to jest wejście, rozpoczęcie wiosny, tak? Może będziesz chciał malować mieszkanie, może będziesz przemeblowywał, może będziesz my-, mył okna, tak? Ponieważ jest dużo energii, że tak powiem, na, na dom, na tworzenie w domu, na reorganizację w domu i jednocześnie pełnia odbywająca się na następny, na następny dzień w znaku wagi. Wenus stoi wtedy w kwadracie do Marsa i, yy, Wenus stoi pozytywnie na, nastawiona do Jowisza. Wielu z Was z tym Uranem, o którym zaraz opowiem, za-, zostawiłam go na koniec, pomyśli tutaj o zmianie pracy, pomyśli o reorganizacji w pracy. Ci z Was, którzy nie czują się dobrze w pracy, którzy, którym coś nie pasuje, pomyślą na pewno o możliwe założeniu, czy też przygotowaniu się. Pamiętajcie, że Merkury jest w biegu wstecznym, przygotowaniu się na przykład do otworzenia własnej działalności, czy też w kwestiach profesjonalnych do nowych współprac, do nowych, do nowych, do, do nowych kooperacji. I jeżeli chodzi o rozmowy jakieś negocjacyjne, dobra, no, na, na pewno będzie je lepiej y, przeprowadzić po dwudziestego ósmego marca, ale to dwudziestego ósmego marca y, nie podpisywałabym jeszcze, rozmawiałabym, przeciągałabym ten czas, tak, tak bym to określiła, poprawiała i dopiero po dwudziestym ósmym bym coś tutaj z, y, oficjalnie się zdecydowała, czy też podpisała. Także jeżeli chodzi o te osoby, które szukają nowej pracy, jest świetny czas. Y, dodatkowo z Merkurem w biegu wstecznym macie tutaj szansę, ci z Was, którzy mają rodzeństwo, na dogadanie się przede wszystkim z rodzeństwem, na jakieś sytuacje związane, co wcześniej było nie, niemożliwe, czy też co wcześniej było nie do omówienia. Tutaj powrócą jakieś, jakieś dawne tematy lub też wrócą jakieś osoby, z którymi wcześniej komunikowałeś, z, z którymi byłeś w dobrej ko-, ko-, komu-, komunikacji, czy komunitywie, tak, czy we współdziałaniu, którzy, które, te osoby, które Ci sprzyjały i teraz to będzie na pewno korzystne dla Ciebie, czyli powrót jakiejś osoby.
Ten Uran, który szóstego marca podczas nowiu razem z nowiem, który odbywa się właśnie w trzecim domu, tak? Czyli rozpoczęcie czegoś nowego związanego z komunikacją, z nauką, z rozwojem, z wyjazdami, także z rodzeństwem, czy też jakaś współpraca z rodzeństwem i przejście Urana do Byka, dla Ciebie w najlepszym domu, bo w piątym domu to jest przede wszystkim rozwój Twojej pasji, rozwój Twoich hobby, zajęcie się tym, co kochasz, tematy dzieci, wejście dzieci w Twoje życie, tak? Czyli yy, osoby młodsze mogą mieć oso- mo- mogą otrzymać yy, dzieci, tak? To, to jest, to jest pierwsze. Te osoby starsze mogą przede wszystkim zająć się tym, co kochają, co lubią, rozkwit Waszych potencjałów, rozwój Waszych talentów, więcej radości, więcej przyjemności, nowe miłości, nowe romanse, nowe partnerstwa, ale z Uranem, pomimo że jest planetą nagłych, nieoczekiwanych zmian, nie chodzi o to, że ktoś wpadnie w Twoje życie i y, zniknie za moment. Byk jest znakiem stałym i tutaj o to chodzi, że kogoś możesz spotkać nagle i nieoczekiwanie i też ta osoba zostanie w Twoim życiu przez następne siedem lat. Oczekujesz naprawdę świetnego czasu, miłych y, niespodzianek. Jest to dom, dom dziecka, jest to dzie-, dom y, realizacji Twoich życzeń serca i tutaj bym kierowała się przede wszystkim już od szóstego marca ku swojemu sercu. Czego chcesz, co jest niezrealizowane, jakie były Twoje marzenia w przeszłości, jakie było Twoje życzenie serca. Teraz będzie to się realizować, ponieważ Uran będzie ustawiał się pozytywnie do Saturna i do Plutona i będzie te wszystkie kwestie tutaj zatwierdzał. Jednocześnie Uran będzie stał z Byka w pozytywnym aspekcie do Neptuna, czyli kwestie spirytualne, połączenie dusz, połączenie partnerstw nie karmicznych, które są trudne i trzeba jak najszybciej zakończyć, ale spotkanie partnerów duszy, spotkanie, spo-, spotkanie kogoś, k-, z kim jesteś naprawdę duchowo połączony, jednocześnie więcej radości, więcej ekspresji, spełnienie osobiste, więcej przestrzeni do realizacji swoich marzeń i swoich życzeń. Uważałabym na tą pełnię dwudziestego, dwudziestego pierwszego, jednak to nie wygląda już teraz tak jak wcześniej, gdy Uran stał w kwadracie. Teraz Uranem w trygonie będziesz podchodził inaczej do, do, do wyzwań, do zadań, ponieważ jest więcej radości życia, jest też więcej pozytywnego po-, pozytywnego myślenia, jest więcej miłych niespodzianek, które będą, be-, będą przede wszystkim nadchodzić do Ciebie, be-, będziesz to przeżywał w bardzo radosny sposób. Jednocześnie Jowisz pozostaje w znaku Strzelca, czyli za Tobą. Jest to, rozwijasz się spirytualnie, rozwijasz swoją intuicję, może uczysz się w domu, może, y, studiujesz, y, sam jak, jak, jakieś ba-, bardzo ważne, y, ba-, bardzo ważne tematy, może zająłeś, zająłeś się rozwojem osobistym, motywacją, pewnością siebie, kwestiami spirytualnymi, czy też rozwojem intuicji. Miesiąc przedstawia się bardzo dobrze. Życzę wszystkim koziorożcom na następne siedem lat, nie tylko na ten miesiąc, spełnienia wszystkich marzeń. Zapraszam Was na warsztaty, które odbędą się w Mielnie i w Warszawie. Tu będę mówiła na warsztatach przede wszystkim o nowej energii, która pojawia się już właściwie teraz, ale będę mówiła dalej o roku dwa tysiące dwudziestym i połączeniu Saturna z Plutonem i jednocześnie o nowych czasach, o nowej, o nowej przyszłości. Zapraszam do rezerwowania miejsc, zapraszam do porad. Dziękuję za lajkowanie, za komentowanie, za subskrybowanie i dzielenie linka. Wszystkiego dobrego. Pięknych lat z tym uranem, następnych siedmiu lat. Wszystkiego dobrego.